Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Ajan z Karczmy Ajantisa i zapraszam Was, moi drodzy, na nowy, krótki filmik, w którym pokażę Wam kolejny niewielki trik w grze. Zapewne znacie go już i wiecie, w jaki sposób e, sprawdzić to, o czym chcę Wam teraz powiedzieć, ale jeżeli nie słyszeliście o tym sposobie, to myślę, że może Wam się to przydać. Ale o czym e, będzie filmik? Moi drodzy, wszyscy znamy sytuację, w której sprzedaliśmy jakiś przedmiot w domu aukcyjnym. E, Pieniądze zostały nam dostarczone, ale nie wiemy, jaki przedmiot sprzedał się, ponieważ na liście sprzedanych przedmiotów widzimy tylko jego nazwę. Nie widzimy tam opisu tego przedmiotu, nie widzimy nawet, jaki to jest przedmiot, czy są to buty, czy jest to hełm, czy jest to cokolwiek innego. Widzimy tylko nazwę, a sama nazwa nic nam nie daje. Moi drodzy, jest sposób na to, żeby sprawdzić, jaki przedmiot konkretnie sprzedaliśmy i zobaczyć wszystkie jego statystyki. Moi drodzy, jestem teraz w menu głównym mojego profilu i w domu aukcyjnym znajdziemy w tym przypadku kilka sprzedanych przedmiotów w tym okienku po lewej stronie. Po kliknięciu na daną pozycję widzimy, że sprzedano za dwanaście tysięcy sztuk złota przedmiot dystans korzenia. Ale niestety nie mogę w żadnym miejscu kliknąć na tą nazwę i nie mogę w żaden sposób wyświetlić cech danego przedmiotu, wyświetlić nawet rodzaju tego przedmiotu. Ale moi drodzy, jest na to sposób. Wciskamy Enter, aby przejść, otworzyć okno rozmów i trzymając klawisz Shift klikamy na tą ikonkę złota w tej pozycji, którą chcemy sprawdzić. Widzimy, że nazwa tego przedmiotu pojawia nam się w tym, ok- w tym oknie czatu. Jest to normalny, standardowy sposób, w jaki możemy przesłać innej osobie statystyki dowolnego przedmiotu, który widzimy w grze. Wciskamy Enter i klikamy na nazwę. I przedmiot pojawia nam się, moi drodzy, w takim okienku, w jakim wysłalibyśmy go na przykład innej osobie. Informację o tym przedmiocie wysłalibyśmy innej osobie. Zamykamy i koniec. Moi drodzy, ten sposób działa tylko, jeśli przedmiot, który chcemy sprawdzić, jest w tym oknie po lewej stronie. Jeśli przedmiot e, przejdzie do tego okna po prawej, on się tu powinien gdzieś pojawić, to moi drodzy, takiego przedmiotu nie możemy już sprawdzić. On już jest dla nas e, niedostępny. Nie możemy sprawdzić na przykład, e, jakie były cechy łowcy blizn, ponieważ on już jest w tym prawym oknie. Ale możemy to oczywiście sprawdzić w tym okienku po lewej stronie. Jest to, jak widzicie, sposób bardzo prosty, ograniczony, bo nie wszystkie przedmioty będziemy mogli w ten sposób przeanalizować, ale myślę, że i tak Wam się przyda. Prosty i szybki sposób.